Dzień dobry, nazywam się Anna Hawrasz-Modrzejewska. Prowadzę szkołę języka angielskiego, w zasadzie w tej chwili już języków obcych od ponad dwudziestu lat we Włocławku. W ostatnim roku miałam przyjemność, wielką przyjemność uczestniczenia w Akademii Zarządzania Szkołą Językową i szczerze ją polecam. Bardzo było to dla mnie ciekawe doświadczenie, z tego względu, że dało mi wiele narzędzi do rozwoju szkoły, do rozwoju siebie jako menadżera i właściciela, ale również jako człowieka w relacjach z innymi ludźmi. To, co zyskałam, jeśli chodzi o również doświadczenie i wiedzę z Akademii Zarządzania Szkołą Językową, to przede wszystkim nowa energia do działania i bardzo fajna motywacja do pracy. Szczerze polecam.